Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z tej nowej serii modowej. Część z rzeczy z poprzedniego odcinka widzicie tutaj, jeszcze część rzeczy mam na kanapie. E, dzisiaj kolejny odcinek, e, tamtym razem były różne sieciówki, przegląd rzeczy z różnych sieciówek z wyprzedaży. Tym razem mamy tylko jedną sieciówkę, Bershka. Pierwszą rzeczą, która troszkę mnie zdenerwowała, jeśli chodzi o ten sklep, to to, że zrobiłam to zamówienie dwa tygodnie temu, a rzeczy przyszły mi dopiero dzisiaj. Um, sklep wysłał mi maila z przeprosinami. Dostałam w zamian rabat minus dziesięć procent na zakupy do trzeciego lutego, czyli e, to był bardzo krótki okres, bo tylko tydzień. I w przeciągu tych siedmiu dni miałam zrobić zakupy z dziesięcioma procentami rabatu. Uważam, że jest to bardzo mało, bo wcale nie planowałam kolejnych zakupów, a tak jakby sklep przez to, że się spóźnił z moją przesyłką, e, sprawił, chciał sprawić, żebym ja zrobiła dla, u nich kolejne zakupy tylko i wyłącznie z dziesięcioprocentowym rabatem, więc akurat z tym słabo, ale zobaczmy, czy rzeczy w środku są fajne i czy będzie to miłe zaskoczenie, czy też rozczaruję się. Ok, odpakowujemy. Mam tutaj nożyk, w razie gdybym nie poradziła sobie bez niego, ale może damy radę bez. Ok, już e, kojarzę, co tutaj mam. Jeśli robimy zakupy online, tak jak ja to zwykle robię, e, to mamy nasz paragon, rachunek wirtualny online. E, jak widzicie go teraz na boku. Koszt całych zakupów to sześćset trzydzieści trzy złote. E, praktycznie wszystkie rzeczy, nawet nie praktycznie, tylko wszystkie rzeczy są z wyprzedaży. E, także spoko, bo wszystko było z dość sporym rabatem. Pierwsza rzecz, kurtka w takim kolorze. Na razie nic więcej nie zdradzam, ile kosztuje, jak wygląda. Przymierzymy ją za sekundkę. Wyciągniemy tylko teraz szybko resztę rzeczy. Ok. Mamy otwartą paczkę, także lecimy po kolei z wszystkimi rzeczami e, i będziemy je przymierzać. Jeśli zamawiamy online, to nie mamy ceny na metce, tylko mamy cenę właśnie w aplikacji, także przymierzam kurtkę, wszystko Wam opowiem. Zacznę może od tego, że jest to rozmiar S. Jaka ładna w środku. Zobaczcie, jak fajnie wygląda w środku. No ale dobra, kurtka wygląda w ten sposób. Powiem Wam już teraz, że wydawało mi się, że na stronie była ładniejsza, fajniej wyglądała. Teraz średnio jestem do niej przekonana. Nie mamy tutaj kieszeni takich bocznych, tylko są te kieszenie takie odgórne. Ale to mi nie przeszkadza, rzadko kiedy noszę tak ręce w kieszeni. Nie ma kaptura, ale już teraz czuję, że jest bardzo ciepła. Rozmiar, tak jak Wam powiedziałam, mam S. I cena. Cena kurtki to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wcześniej przed przeceną kosztowała sto sześćdziesiąt, dokładnie sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Także zniżka sześćdziesiąt złotych, całkiem okej. Ale wiecie co? Zastanawiam się, czy ją zostawić. Pomóżcie mi się zdecydować, bo okej, nie wygląda źle, fajnie podkreśla talię, bo nie jest jakaś bardzo długa, czyli jakby tutaj biodra są dalej pokazane. Nie jest jakaś taka mega pogrubiająca, nie wyglądam jak chyba oponka Michelina, jak ten ludzik z opon Michelina, tylko jednak wygląda spoko, ale sama nie wiem. Spoko cena, no bo stówka za taką kurtkę zimową jest okej.
W tym sezonie jeszcze trochę pośmigam, bo jeszcze pewnie będzie trochę zimnych dni. Jak nie, to będzie na przyszły sezon, bo to jest taki kolor, który raczej będzie zawsze modny, bo jest neutralny, taki jesienny. Mm, ale no nie wiem. Pomóżcie mi się zdecydować w komentarzach. Przymierzyłam kolejną rzecz i następną mamy taką marynarkę z paskiem. E, jak widzicie, mm, możemy ją ubierać z jakąś koszulką pod spodem, ale także z e, nagim dekoltem. Nie musimy mieć nic pod spodem, tylko stanik. Um, tak zresztą ma modelka tutaj na zdjęciu. Powiem Wam, że lubię rzeczy z właśnie takimi bufiastymi rękawami, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, e, gdzie przymierzałam te rzeczy, mm, bo fajnie podkreślają tutaj ramiona. To jest fajnie, bo jest wcięcie w talii, czyli jakby mamy taką szczupłą sylwetkę. Jeżeli jesteście szerokie w ramionach, to może Wam jeszcze bardziej te ramiona rozszerzyć, więc na pewno dla takich osób nie będzie ta marynarka spoko, ale w sumie uważam, że właśnie na jakieś czy urodziny, czy jakieś święta, okazje, eventy, imprezy przyda mi się taka marynarka do jakichś fajnych spodni eleganckich. Myślę, że będzie wyglądało to dobrze. No dzisiaj nie będę się nagliżować bez, bez koszulki pod spodem, ale po nagraniu filmu przymierzę sobie może tą marynarkę samą, bez koszulki pod spodem i zobaczymy. Ale myślę, że przyda mi się taka rzecz w szafie. Cena tej marynarki z paskiem to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt ze stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych, rozmiar X S. Kolejno mam też tutaj taką polarkową bluzę, cieplutka, milutka. Ja lubię takie ubrania, zwłaszcza na zimne dni, jak mam jechać do szkoły i e, mieć jakiś egzamin, może nie egzamin, okej, na egzamin nie ubiorę się w taki polar, ale jak mam mieć taki dzień, wiecie, jest na dworze, za oknem ciemno, zimno, pada deszcz i ja mam cały dzień przesiedzieć w szkole, zwykle ubieram jakiś miły dresik, no i tak sobie <laughs> jakby poprawiam swój dzień. Także takie rzeczy mi się na pewno przydają. Cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt z siedemdziesięciu dziewięćdziesiąt, rozmiar M, bo lubię, kiedy tego typu rzeczy są takie oversize'owe. Mm, także przymierzmy. Przymierzone, no powiem Wam, że jak za niecałe trzydzieści złotych ten polarek jest mega. Włożyłam go teraz do takich spodni i on naprawdę dobrze wygląda, nawet chyba pójdę w nim dzisiaj, bo mamy taki brzydki dzień, a akurat jadę po nagraniu filmu na paznokcie do S C, także spoko. Z tego zakupu na maksa jestem zadowolona. Kolejna jest torebka czarna ze złotym paskiem, ze złotymi elementami. Elegancka torebka, której w sumie nie mam, nie mam czegoś takiego, więc stwierdziłam, że ją kupię, była za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Uważam, że jak, że jak za taką torebkę to jest bardzo dobra cena. Rozmiar klasyczny M, z długim paskiem bądź na krótkim pasku, sami decydujemy. Tak się prezentuje, oczywiście trzeba ściągnąć folię, ale fajna i na jedno ramię fajna i do założenia w ten sposób również będzie wyglądała dobrze. Wydaje się być bardzo tak porządnie zrobiona. W środku mamy taką jedną Dużą kieszeń. Nie ma mniejszych przegródek, ale chyba tutaj jest mała, tak. Tutaj mamy małą. Spoko, fajna opcja. Niecałe czterdzieści złotych. Bardzo fajna. Następnie buty a la Martensy z takiej skórki w dość ciekawym wzorze. Mam taką torebkę w takim wzorze i stwierdziłam, że one będą fajnie do tej torebki pasowały. No buty, tak jak powiedziałam, a la Martensy. Jak widzicie, noga w nich zdecydowanie się powiększa, wydaje się być większa niż mam normalnie. Normalnie mam rozmiar trzydzieści siedem. I jak widzicie, cena też całkiem przystępna, aż ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Taka dość spora zniżka. Jak macie dużą stopę, duży rozmiar stopy, jesteście dziewczynami, to na pewno te buty nie będą dla Was ok, ponieważ one powiększą Wam nogę. Ja mam trzydzieści siedem, więc tak samo jak w poprzednim odcinku, kiedy przymierzałam te buty em, inspirowane butami od Balenciagi z wielką podeszwą, tak samo w przypadku tych, jeśli macie swój już rozmiar, na przykład czterdzieści jeden, no to ten but jeszcze bardziej Wam wydłuży tą nogę. Jak macie małą stópkę, jesteście wysokie, wysokie, to spoko opcja. Ja zwykle noszę takie spodnie, które nie są takie długie do kostek, tylko kończą się ciut nad kostką, więc często szukam wyższych butów, żeby dobrze to wszystko wyglądało i żeby nie było gołych kostek, bo babcia będzie krzyczeć. I to nie koniec par butów. Mam jeszcze jedne, które kosztowały pięćdziesiąt dziewięć złotych ze stu dziewiętnastu. E, tak wyglądają, taki kolor jak kurtka, którą pierwszą przymierzyłam w tym filmie. Stwierdziłam, że właśnie te buty będą fajnie z tą kurtką wyglądały, więc będę musiała sobie to przymierzyć i zestawić na spokojnie w lusterku i pooglądać, bo jeśli oddam kurtkę, to też pewnie oddam te buty, bo nie będę miała do niej bardzo do czego ich nosić, e, ale bardzo mi się podobały, przymierzyłam, bardzo fajnie wyglądają moim zdaniem na nodze i są bardzo wygodne, mają niski, e, obcas, bardzo wygodnie się w nich chodzi, takie skarpetkowe, rozmiar dobry. Noszę trzydzieści siedem, zamówiłam trzydzieści siedem i dobrze, że się nie pomyliłam. E, mam też taką bluzkę, pod którą trzeba założyć czarny biustonosz, najlepiej taki a la top. Akurat mam go w praniu, jest totalnie mokry i po prostu nie będę już tutaj wydziwiać i go ubierać. Mm, ale ten topik był w bardzo fajnej cenie, rozmiar to X S i cena, e, to dwadzieścia dziewięć złotych. Teraz tego typu materiał jest bardzo modny, zwłaszcza że mamy tutaj buwiaste rękawy, takie a la serdle, bo jest podzielona na trzy części. Em, pod to czarny top lub czarna koszulka i mega będzie ta bluzka wyglądać. Ja jestem bardzo z niej zadowolona. Jeszcze nie przymierzyłam, ale już widzę, że będzie dobra, bo ja jestem dość tutaj w ramionach wąska, więc na pewno w nią wejdę. Zamówiłam też dwie bluzki krowy, były po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. E, przydadzą nam się do sesji produktowej następnego produktu WowKow. Jak ktoś nie wie, to mam sklep z case'ami na telefon wowkow kropka p l. E, niedługo wpuszczamy nowy produkt do sklepu. Będziemy robić za niedługo sesję zdjęciową i przydadzą nam się takie koszulki, więc zamówiłam dwie. E, obie w rozmiarze S. Cztery dyszki za dwie takie koszulki. Mega. Przymierzyłam już następną bluzkę. Cena piętnaście dziewięćdziesiąt. Tak, wiem, mam czerwony stanik. Znowu w ogóle mam ten sam czerwony stanik, bardzo go lubię.
No i oczywiście ona ma tutaj no, dość duży dekolt, więc nie będzie na co dzień, tylko raczej na jakieś okazje, nie wiem, urodziny, do znajomych na imprezę czy coś. Fajna, jak za szesnaście złotych, spoko. Mocno prześwitująca, więc no po prostu stanik musi być białym, ewentualnie jakiś tam jednolity w kolorze. No ale spoko. Dobrze wygląda, zwłaszcza do takich spodni lub spódniczek z wysokim stanem. Będzie się fajnie prezentowała. Kolejna rzecz to spodnie z dość wysokim stanem, takie bufiaste, ja tak mówię, Aladyny. Całe na końcu są, jak widzicie, takie szerokie, a na samym dole przy nogawce są zwężane. I oczywiście dla mnie są krótsze, bo ja, tak jak mówię, jestem wysoka. Zamówiłam dokładnie rozmiar um, trzydzieści cztery, ale nawet na modelce one są zdecydowanie krótsze niż nogawka. Po prostu modelka ma wyższe buty do tego i tak samo bym ubrała po prostu do tego wyższe buty i będzie ok. Cena tych spodni to trzydzieści dziewięć złotych z dziewięćdziesięciu, więc moim zdaniem deal życia. Bardzo fajne, dobre dla mnie. Chyba już jutro je ubieram, bo na maksa mi się podobają. Te spodnie to jest tak totalnie mój styl. Spodnie w stylu cargo, dość cienkie, więc nie na jakieś zimne dni. No ale powiem Wam, że to jest totalnie mój styl na co dzień. Uwielbiam takie wygodne spodnie. Mam już jedne w stylu cargo, noszę bardzo często. Te będą kolejną parą. No, na maksa jestem zadowolona. Cena to też trzydzieści dziewięć złotych i rozmiar S. I spoko, i długość jest dobra, i wszystko jest dobre. Fajnie, że się na nie zdecydowałam. Mimo że to zamówienie przyszło spóźnione, to jestem bardzo zadowolona z wszystkich rzeczy. E, koszt wszystkich zakupów to sześćset trzydzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy, a naprawdę jest sporo rzeczy. E, większość kupiłam tak naprawdę w mega fajnych, przystępnych cenach. Jestem bardzo zadowolona i najprawdopodobniej zostawię tą kurtkę brązową. Jeszcze się z tym prześpię, zapytam mamy, Wiki, Kacpra, wszystkich się tam podoradzam, e, poczytam wasze komentarze. Jeśli napiszecie, napiszecie mi, że to tragedia, że strasznie brzydkie, no to po prostu ją oddam, tą kurtkę, a jeśli doradzicie mi wy i moi bliscy, że jest spoko, to ją zostawię, bo była w fajnej cenie. Także dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka. E, jestem ciekawa, czy chcecie więcej tego typu filmów z tej serii modowej, czy może macie jakąś konkretną sieciówkę na oku, do której powinnam zajrzeć i zamówić rzeczy z wyprzedaży bądź nie z wyprzedaży. Ogólnie znaleźć coś, co mi się podoba i zrobić taki przegląd z Wami tutaj e, na YouTubie, w filmie. Dajcie znać koniecznie. Już teraz się żegnam. Buziaki, pa pa.